Rozpoczynamy teraz questa Okruch Lodu, którego zaczynamy u bodajże Rozalii. Dobra, dobra, też tak twierdzę. I przenosi nas na mapę z Kają. Więc to mamy. Znajdź pytanie, co będzie z... No, ale no, zawsze to. Porozmawiaj z Kają. Dobra. A, bo mam to. Dobra. Ja się dziwię, czemu nie ona za mną nie chodzi. Dobra. I co teraz mam? Znajdź pytanie. Boże. Spoko. Czyżby teraz ten... Na górce za kopalnią. No, pewnie gdzieś tu. Ten quest był rok temu. Trzeba coś tam poszukać, jakiegoś szalika. Dobra, jak znajdę, no to oczywiście dam wam znać. <laughs> Sekunda potem powiem, że dam wam znać, podeszłem do góry i... O, coś leży. Dziwne. Coś dzieci nie padły w pułapkę. Uroczyska. Boże. Naprawdę mam specjalnie do uroczyska. Dobra. Spoko. Z Diantosem pewnie będziemy się nie porozmawiać. Powinien mieć teraz temat tak przed nosem.
Według mnie questy w Margonem powinno być napisane, gdzie macie się udać, a nie na przykład idź w piździec. Płatkę, a potem trzeba zbierać. Dobra, musimy sobie tam dźwięk przy rolu. W większości przegrałem. Z tego jestem zadowolony. Potem trzeba iść do Doliny Is, czy Is. Dobra, to spoko. Chłopiec postanawia się na wschód. Bla, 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 bla. Dobra, dzięki gościu. Coś robisz? No, tylko skaczesz. Się zdziwiłem, jestem błogiem. Błogosławieństwa Margonem takiego nigdy nie było. Że jest na przykład życie SA i dodatkowo zwiększenie czegoś tam. Czyli niech doświadczenie, kurde. Ja bym teraz dostał, nie wiem. No, błogosławieństwa nie można zdobyć. Tego, co by dawało dodatkowe doświadczenie. Według mnie zamiast 100% powinno dawać 200. Niby na 28,77 trzeba iść. No, wystarczy po prostu zwykły. Czy porozmawiać z brzydkim kaczątkiem? Czy myślałem, że tam było napisane kur... A nie mi się wydawało. Wróćcie do Rozalki. No i wracamy do Rozalii. No rozmawiamy z Rosarią, mówimy tam, że Gerard został porwany przez, nie wiem, przez UFO. Że widzieliśmy tam Sanie, Kaminna. Pokazujemy to i ona mówi o jakimś portalu, mianowicie jest Werbin, czyli tu.
Alkoholowy, fajne te nazwy. Nie, dużo ludzi mówi o tych strojach takich początkowych, starych. Nie wiem, co ludzie w tym widzą. Wolę mieć jakiś strój, niż po prostu chodzić na goło. Do krainy snów. Dobra. Bałwan. Życie pewnie bałwana dostaniemy. <laughs> Dużo ludzi to ja zacznę pisać na olu. Pod sekundę mi miga. Pomarańczowe. Dobre pomarańczowe. No i lodowy pałac jest tu. Może być kryjówka orku. Dobra, wbijamy. O. Dobra. Wielka sala. Dobra. Bryła lodu. Rozmawiamy z damą. No to jest ta historia, co mówiłem wczoraj. Nie zabiłaś nas. Boże, nie lubię takich questów. Dobra, i oczywiście teraz poczekam, aż się odrodzę.
I potem jak się odrodzimy, od razu rozmawiamy z Kają. I uciekamy z pałacu. Pałac bym sobie zabrał. Poszukajcie wroga Śnieżnej Damy. I oczywiście jest nim Dziad Mróz, którego znajdziecie w kawernie na dole. Znajdziecie tu. Lepiej się wychylam. Serio? Tak mało? Naprawdę. Opis mapki później zrobię. Mapek w sumie. Jeszcze to powinien skończyć swój stały strój na mnie. O, Zirelka.
Napiszę.
Dobra, to jest Dziad Mróz, rozmawiamy. Ble, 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 no. Dobra, dajmy mu płatek i mamy takich do zdobycia 10 sztuk. I one są na przykład w Dolinie Yss. Tutaj chyba nie ma. Oczywiście widzimy się już u Dziada Mroza, kiedy zdobędziemy tych płatek. Oczywiście leżą one prawie wszędzie w Margonem, więc mówić ich raczej znajdziecie. I po zdobyciu 10 dajemy mu, no i czekamy tam parę minut. No i otrzymaliśmy te zwierciadło. I mamy je pokazać Śnieżnej Damie. Event gwiazdkowy. Super. Po tym questie zagram sobie z kolegą, tam chyba jedną, dwie rundy w LoLu. I następnym questem, jakim może dzisiaj, albo nawet jutro, zależy, <laughs> czy nie wybije czasami 24. Zrobię hej kolenda kolenda. Ja może tak do środy, czwartku będę miał te 20. O, to mi się schowało. Siemanko. I wybieracie tą pierwszą. Bo drugą to by, nie wiem, o, by się chyba zginęli. Myślę, że to może ble, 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 ble. Coś z tego wyszło, czy nie? Czy tak nie za bardzo? Boże. Wróćcie do Rozalii. Dobra, już schodzę. No, jednak film, którego nagrałem parę dni temu. Nie ważcie, bo jednak event jest powtórzony. Któryś tam mówił, że event nie będzie.
I to był błąd. Wiadomo, Margonem w większości eventów powtórka. Powtarza po prostu, nic więcej, nie wiem czemu. To jest beznadziejne. Nie, 2 lata temu były lepsze eventy, że tak powiem. Pałacu. Mówimy o tym jakiejś tam klątwie, tam jest... Serce Geralda. Wracaj. Spoko. Spokojnie, mój... Boże, to jest to miasto. Spokojnie, mój kolego w rolu. Poczekaj, zajmie to jakieś 5-10 minut. DJ. Zawsze muszę tu jak debil utknąć. Co? Stój. A to? Skacze. Nie no. W czasie za to kupiłem sobie to. Zabedzie. Po co ci to? Inne postacie dużo potrzebują potów. Zamierzam sobie 60 dobić Quietem. Powoli Arką tak samo 60. A, porozmawiacie z dziećmi. No to i dziewczynki nie ma, to pewnie będę musiał się wrócić.
Dobra, musicie iść do Polci i pamiętajcie, oglądajcie moje solucje najpierw do końca. Bo jak zwykle zapomniałem, że ta Kaja czasami gdzieś tam uciekała. Nie możesz kurde. Spoko, tylko po prostu sobie kupię, żeby się tepać. I teraz dziewczynki... Jakieś tam. Czytałem solucji, że ona stoi gdzieś niedaleko od kawerny dziada. No, żeby tak to zjeść? Nie no. Boję się, że czasami mogę, nie wiem, kliknąć i to zjem. I nie zaliczę questa, więc... <laughs> Kaja sracz. Zamiast kacz, nie. Ja z tym klanem normalnie, nie wiem. Się powieszę. Dobra, no. Niedaleko kawerny Dziada Mroza. O! Martynka, rozmawiamy z tą i życzenia dla Mikołaja. Ja. Coś jeszcze? A, bo jeszcze jest jakaś dziewczynka z zabawkami w choinkowym lesie. Jakiś quest będzie z tym gościem. No. Dziewczynka z zabawkami. Ja zwykle muszę zapomnieć o czymś. <laughs> Więc oglądajcie naprawdę solucje pierwsze. Niż róbcie to ze mną. O, Golden się ruszyła. Jak to oglądasz, to gratulacje, że się wreszcie ten z Ethan ruszyłaś, moja droga. 180.
Good job. Czy teraz jeszcze muszę jakieś, nie wiem, gówienka zbierać, czy tęsknię do tego patrola z Gerarda Mikołaja? Dobra, to już idziemy. Eventy świąteczne są według mnie najlepsze, halloweenowe tak samo. Zależy jakie, bo to co było rok temu i w tym roku, no to jest totalny żenadix. Deer. Hura, schruwa, dobra. Szkoda, że my tamtych przedmiotów byśmy nie dostali. To jest taka lipa. No i teraz wracamy do Rozalii, cięć nie będę robił. No tam to ile, nawet nie całą minutę już będziemy na miejscu. Mówiłem koledze pół godziny, <laughs> a akurat pół godziny wystarczyło. Nie wiem jakiego questa. Jaki jest kolejny? No dobra. Oj, bo już skończyliśmy. Uuu, wyzwanie się dostawało. A, to jest te wyzwanie, co rok temu było. Spoko. No to oczywiście widzimy już w kolejnym materiale.